Według naszych szacunków, a oceniamy to głównie po krawężnikach, tych miejscach, gdzie jest kawałek trawy, oceniamy to po tych wszystkich drogach dojazdowych, po laskach, ale także po tym, ile osób ja widzę ze sceny podczas koncertu, a więc to zapełnienie. Według nas pół miliona osób jest na przystanku Woodstock, o ile nie więcej. Dzisiaj z wiadomości radiowych Radia Zachód słyszałem, że nowi goście na pewno jeszcze przyjadą na przystanek Woodstock. Po prostu zbliża się weekend, w związku z tym będą chcieli także do nas dojechać. Ogromna ilość osób, to jest głównie widoczne podczas koncertu, kiedy wypełniają szczelnie całe pole woodstockowe, to się dawno nie zdarzało, ale to oznacza, że ludzie już wybrali to miejsce, czują się tu dobrze i bezpiecznie i dlatego ważnym jest, aby powiedzieć Państwu, że na ten czas możemy powiedzieć o bardzo spokojnym przystanku Woodstock, a więc ten najgłówniejszy komunikat policji, ja tutaj liczę, 16 osób było pod działaniem i posiadało narkotyki. 16 osób. Jedno znieważenie, dwa zniszczenia mienia, czworo osób było nietrzeźwych, 3 włamania, 23 kradzieże. Nietrzeźwych, podejrzewam, że to jest związane z samochodem. Osób pod wpływem alkoholu na pewno było więcej, ale to w żaden sposób nie zakłóca bardzo dobrej atmosfery, która panuje na przystanku Woodstock.